Tak, Grzesiu.
Wątpiłem, ale jednak ta strzykawka to taka duża, no.
Także Grzesiu, dokumentuj, dokumentuj, bo to normalnie to jest niespotykane.
Na żywca wszystko robią.
Adrian, weź zdjęcie cyknij jakieś. Wieczorne klejenie.
Grzesio ci wyślę.
<laughs>
Film cały.
Mhm.
I tak ładnie
Horror.
I teraz
pluń na to, co ja nakleiłem. Wystarczy.
A czemu?
to jest aktywator.
To jest przyspieszać.
No.
Przyspieszasz.
Tu były...
Ale to jest woda?
Tak.
Tak.
Ty!
I woda poliuretan przyspiesza?
Ten klej reaguje na wilgoć.
O, tu już spadł. No kurde, ruszałeś się.
Tak?
Gdzie drugi?
A widzisz, no.
No i gdzie drugi?
Jest z tyłu.
Yy, lewa noga.
Dobra, to ten jest. I teraz.
I żeby normalnie to z wilgoci i z powietrza, ale można przyspieszyć, na przykład, żeby za głęboko nie wszedł klej w tą w jakąś tam
Pobiera, a wtedy dłużej, dłużej ten.
Mhm.
porowatą tą, to,
Ostro, nie wiedziałem.
to się podłoże namacza.
Mhm.
Nie?
Może też później położymy to na stole i też przyciśniemy czymś, co? Bo to za mocno wystaje, co?
Grubo.
Weź srebrną, srebrną taśmę.
A masz stół? I masz coś bardzo ciężkiego?
Znajdziemy.
No to szukaj.
Znajdziemy.
Pamiętaj, że już niedużo masz czasu.
Mhm.
No, jakieś pół godziny.
Nie, kochany. To jest...
No to wie.